Goodgame Empire wchodzi na znacznie wyższy poziom. Nasz Gamedows 10 zdobył już ponad 20 poziomów. Jak zdoła sobie poradzić w tym odcinku i o czym on będzie, przekonacie już się za mały moment. Cześć! Z tej strony Tomek z kanału Gamedows 10, witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Goodgame Empire. Dzisiaj omówię wam, do czego są rubiny, o posterunkach, zaatakujemy zamek nomadów i zdobędziemy kolejny posterunek. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy ogólnie od tego, że już mam 21 poziom, zamek bardzo ładnie rozkręciłem i jestem baronem, to jest czwarty tytuł. Na tym odcinku bardziej omówię dokładnie tytuły. I tak. Jak widzicie, to mam też nowy sojusz, jest to inny sojusz niż poprzedni, dlatego że zmieniłem go, bo tam nikt nie chciał mi w ogóle pomagać. I właśnie jak zacząłem mówić, to właśnie to było tak, że nikt mi nie pomaga, to zmienię sojusz. Rubiny to jest ogólnie waluta premium, czyli taka specjalna waluta, którą możecie robić różne rzeczy, na przykład pomijać czas budowy budynków, możecie też budować niektóre budowle lub dekoracje. Możecie też również budować różne rzeczy, mianowicie na przykład możecie pomijać sobie czas budowania albo ogólnie różne takie inne tego typu rzeczy. Powiem wam też tak, że właśnie rubiny możecie zdobyć na wiele sposobów. Kupując je za prawdziwe pieniądze, możecie też robić misje, które są nagradzane rubinami, są to czerwonym symbolem. Tutaj. Możecie również zdobywać je za aktywny udział w eventach, tak jak ja tutaj mam. Już dostałem parę razy 3500 rubinów, teraz będę 4500, jak będę najlepszy 20. Dla zwycięzcy czeka 9000 rubinów, więc naprawdę to się opłaca. Możecie też właśnie atakować baronów rozbójnika, wieżę na królestwa, które też zrobię osobno odcinek, ja będę odblokowywał. I do tego wszystkiego możemy również budować właśnie tutaj też na tej mapie, tylko że niestety jest taki problem, że to trzeba właśnie całą mapę zdobyć, a ja jeszcze tej mapy całej nie mam. Ale jak będę miał, to na pewno to zrobimy. Zacznijmy od tego, że musimy wysłać atak na zamek nomadów. Jeśli chcemy go zaatakować, musimy po prostu wysłać atak na niego. I ja puszczę atak i wytłumaczę wam, o co chodzi z nomadami, jak ich, przepraszam, z posterunkami. Zacznijmy od tego, że muszę puścić wywiad, bo nie wolno atakować w ciemno.
Ok, poszedł wywiad. Udał się, to teraz puszczamy atak. Najpierw wcisnąć atak automatyczny. Wtedy nam to wszystko się ładnie automatycznie uzupełni. I tak, wybrać tutaj 10. Tu też ustawmy 10. Tutaj wzmocnię to. Myślę, że naprawdę ma osłabione osłabienie. A całą resztę sobie ustawimy tym. To naprawdę wzrośnie nam dzięki temu właśnie to całe i będziemy mogli dzięki temu atakować. Teraz puściłem atak, więc omówię posterunki. Żeby mieć posterunek, musimy mieć co najmniej 13 poziom. Ale same osiągnięcie 13 poziomu nie wystarczy, żeby być właśnie posterunkiem. Trzeba mieć majątek, który tutaj widzicie. I w grze można posiadać maksymalnie 3 posterunki. I tak. Właśnie to zależy od poziomu kasztelana. Musicie mieć najpierw na poziomie pierwszym macie właśnie jeden posterunek, później na poziomie 19 możecie ulepszyć na poziom drugi i macie dwóch, a na później, chociaż się nie chcę czytać obrazek, proszę, jak macie poziom 31, możecie go ulepszyć i zbudować na poziom właśnie trzeci i będziecie mieli wszystkich trzech kasztelanów. Ja mam poziom drugi kasztelana, więc możemy się nim zająć. Właśnie teraz mam swój posterunek już tutaj gotowy, zarezerwowany tak dla siebie, bo możecie zdobyć albo posterunek kogoś, albo wolny. Ja bardziej polecam wolne, dlatego że możecie je sobie rozbudować dowolnie, a za to jeszcze możecie je zasilać i te posterunki właśnie jak zdobywacie czyjeś, to musicie później jeszcze przez cały dzień je okupować, właśnie 4 godziny, a w czasie może je odbić i później tego posterunku nie zdobędziecie. Moim zdaniem bardziej się opłaca te posterunki wolne. Jest ich, jak widzicie, pełno na mapie. I swoją drogą właśnie zobaczmy na ten posterunek, bo coś mnie kiedyś interesowało, ale to raczej już nie będę nim zainteresowany. Tak jest. Ma magazyn na poziomie czwartym. Mi by się taki przydał, ale nie ma tego posterunku, który by mnie interesował. Przejdźmy do mojego posterunku i wam powiem, jak je rozbudowywać.
Właśnie jak widzicie, tutaj sobie ulepszyłem właśnie koszary na poziom drugi, żeby mieć takie lepsze jednostki. I za chwilę mógłbym ulepszyć na poziom trzeci, a to dobijemy w nocy. Ogólnie na posterunkach radzę wam mieć tak po 5 chat drwala lub kamieniołomu, w zależności od tego, czy macie posterunek kamienny czy drewniany, i 10 gospodarstw. Bo dzięki temu możecie naprawdę sobie rozwijać dochód pasywny. I albo to przechowywać jednostki, albo możecie również na tych posterunkach właśnie mieć też jednostki, możecie mieć też dochód pasywny. Dochód pasywny to polega mniej więcej na tym, że po prostu się wzbogacamy pośrednio, że my nie robimy nic dokładnego w tym celu, ale my to rozbijamy, dzięki temu mamy dochód pasywny. Polega to głównie na tym, że właśnie na przykładzie, że ja przyjmuję zlecenie naprawy telefonu za 100 zł, oddaję do serwisu za 50 zł i mam zysku 50 zł. Jak widzicie, straciłem tylko 26 żołnierzy, ale przynajmniej wysłaliśmy przez tych wszystkich, udało mi się coś zdobyć przy okazji 10 tabliczek Hana, jak widzieliście, i będę mógł teraz je wykorzystać na coś. I właśnie na tych posterunkach rozwijacie sobie bramę zamkową, mury i ulepszcie warownię. Chodzi o to, żeby ulepszyć, budujcie sobie warsztat obronny i obronny i oblężniczy. Budujcie sobie targ, koszary, magazyn, stajnię, młyn i tartak lub kamieniarza, w zależności od tego, jaki posterunek macie, ulepszcie sobie wszystkie wieże na minimum poziom pierwszy. Ja tu planuję zbudować na poziom drugi, tylko że nie mam po prostu właśnie kiedy. I właśnie zróbcie też, myślcie jeszcze jakieś dekoracje, bo naprawdę musicie ten posterunek utrzymać. Posterunki radzę wam budować maksymalnie 50 kratek od was. Bo w przeciwnym razie, jeśli budujecie na przykład ich na drugim końcu mapy 700 kratek od was, ponieważ to będzie wam szło 3 tygodnie. Teraz wam mogę pokazać, ile idzie taki kasztelan tam, mogę zaraz wam pokazać. Jeszcze jak dojdzie mi w tym roku, to ja naprawdę się ucieszę. Zobaczcie, zaraz wam coś pokażę. Tylko dojdzie mi atak tylko dojdzie mi tam wojsko do zamku i zaraz wam pokażę. Po prostu go nie utrzymacie, bo wystarczy, że ktoś blisko was go zaatakuje, nawet wsparcia nie zdążycie wysłać i już będzie problem. Możecie go stracić, więc to naprawdę się nie opłaca. Trzeba po prostu naprawdę coś tutaj zrobić. No kasztelan wraca do zamku, ale co z tego, skoro straciliście posterunek, który mogliście rozwinąć. Nie polecam też robić posterunków na właśnie, że inne surowce, że nie żywnościowych, bo to znaczy, że gracze rubinowi, a tak to możecie stać się łatwą farmą dla innych graczy. I właśnie tak to wygląda, że to może naprawdę być takie, no średnio fajnie. Chyba nie chcielibyście być często paleni przez innych graczy. Bo to chyba nie na tym polega gra. O, i zapomniałem jeszcze powiedzieć, że rubiny dostajemy też za każdy nowy poziom 60 rubinów, a za poziom legendarny dostajecie 120. Rubiny polecam kupować, gdy jest na nie oferta specjalna. Ja mam ich pełno, ale na razie nie zamierzam kupować. Dostałem też fajny prezent. O! Dostałem broń do dowódcy. Zaraz wam pokażę, jak się ulepsza dowódców. Przy okazji. Dowódców ogólnie tak warto ulepszać na jak najlepsze wyposażenie. Jak widzicie, mam tutaj po prostu wyposażenie bardzo dobre. O, wygląd mam tutaj taki, to jest bardzo rzadkie. Wygląd mam to naprawdę bardzo rzadkie. Zobaczcie sobie, o. I tutaj wzrosła siła mojego dowódcy. Tylko dziwnie to, że jeszcze mam ten hełm taki zielony, a chciałem mieć fioletowy, czyli lepszej klasy, ale to muszę ją wywalczyć najpierw. O, to wam coś pokażę. No to idziemy na kartki 00, czyli to jest naprawdę końcówka mapy. I to jest 900 kratek ode mnie niemal. No, zobaczmy, ile by szedł taki atak na ten posterunek. W najlepszym wypadku by szło to 3 dni, a tak to by szło aż do Bożego Narodzenia, więc widzicie. Nie polecam, bo naprawdę tego posterunku nie utrzymacie. Wystarczy, że ten gracz by chciał mi go zabrać i by to mu nie stanowiło dla niego żadnego problemu. No to tak. Wracając, to właśnie teraz wam pokażę, jak puścić atak na taki posterunek. Znajdujecie posterunek, który właśnie na już posterunek jestem zainteresowany, więc ja go zdobędę. Do tego. No to jedziemy z tym koksem. Jak to mawiają? Tutaj 10. Czyli tak to wzmocni do zera. To osłabię, przepraszam, miał być. Tutaj to też osłabimy do zera. O, to się przyszło, poczekajcie, musimy się załadować. O, skończyło mi się badanie. Zaczęcie też do badań i puścimy kolejne badanie. I tak, tutaj muszę to zastąpić. Co to jest? Zobaczmy. Ale takie coś może na razie nie będę tego używał, bo to mi się nie opłaci. Nie to tylko po to, żeby to stracić, no to przechodzimy do ataku. Atak mi przyjdzie około godziny 22:44. Bez tego atak by przyszedł mi o 2 w nocy i patrzcie, tutaj macie koni, które możecie sobie wybrać. Tak to atak będzie mi szedł 7 godzin. Z tym to będzie 5, czyli do dzień o północy. A ten atak dojdzie mi najszybciej.
No to puszczam atak. Kosztuje to jedno piórko wyścigowe. Znaczy pióro szybkiej podróży, a ja wskakuję do zamku. I tak, widzicie, wysłałem tam wszystkich żołnierzy. Teraz nie będę mógł tego używać. Szkoda. No to zajmę się wieżą badacza. Jak widzicie, to rozbudowałem sobie, tutaj rozbudowuję to sobie jak najmocniej. I te badania polegają na tym, że możemy sobie je rozbijać i to rozbijać różne takie rzeczy. Tutaj właśnie badania naprawdę mogą pomóc. Ogólnie to w planach mam też nagranie odcinku o królestwa, chciałem właśnie to omówić. I widzicie tutaj Berimont, to mamy krainę wiecznych lodów. Archipelag Sztorm to został na poziom 35. Gorące piaski i ogniste szczyty. Krainę wiecznych lodów będziemy odblokować za chwilę. To tam dopiero może jeszcze 4 poziomy poczekam, bo naprawdę. Mówiłem wam, że rubiny się opłaca inwestować w te budowle, które wymieniłem, czyli właśnie mistrza budowniczego, właśnie też piekarnię też warto posiadać. Piekarnia to wam zmniejsza zużycie żywności. Warto też mieć stajnię, bo jeśli zwłaszcza jesteście graczami atakującymi, bo gracze atakujący to naprawdę wam bardzo dużo, możecie wtedy naprawdę bardzo szybko tymi koniami ruszać. Ja wam pokażę, ile on szybkości się zmieni. Jeśli teraz zrobić na drugim poziomie, to będziecie mieli 60%, a na trzecim to 120, więc to się naprawdę opłaca. Wieża obserwacyjna to jest 21 tysięcy rubinów i ona się też opłaca, możecie sobie rozwijać. Zresztą to 91 tysięcy rubinów to kosztuje całe ulepszenie wieży obserwacyjnej, bo możecie naprawdę sobie zobaczyć atak nadchodzący. Rozbudowa szpitala od poziomu czwartego wzwyż to też się może opłacić, zwłaszcza jak budujecie sporo i powalczyć stracicie. Plac musztry redukuje właśnie spowolnienie tego w bunku i wam go przyspiesza. I naprawdę też się może opłacić. I żuraw budowlany, on odblokuje wam te pola i dzięki temu możemy sobie naprawdę to ułatwić tym oto urządzeniem. I powiem wam ogólnie właśnie tak, że to się opłaca. Ale na pewno się nie opłaca inwestować budynków, znaczy rubinów, na przykład w te bonusy wszystkie tutaj. Nie opłaca się w to inwestować, bo to naprawdę nic nie daje.
Bo to naprawdę tutaj to nic nie daje. Nie opłaca się inwestować rubinów w eventy sezonowe, bo to naprawdę bierzecie coś, co za chwilę nie będziecie tego mieli. Po co? Brać coś na coś, czego nie będziecie mieli na przykład na grę, której wy nie będziecie, że nie będziecie jej mieli. To tak samo. Nie opłaca się inwestować rubinów na przykład w dekoracje, bo to jest naprawdę moim zdaniem zbędny wydatek. Nie opłaca też się w cytadelę, bo ona dużo nie daje. Tutaj mam cytadelę. Nie opłaca się inwestować też rubinów w domek myśliwski, bo daje bardzo bezużyteczne bonusy. Odblokowanie królestw też nie opłaca się inwestować rubinów. I właśnie, jak widzicie, ten odcinek po prostu już tutaj będzie mało kończy niestety. I powiem tak, że właśnie mam nadzieję, że rozjaśniłem kwestię zdobywania posterunków i właśnie walki. Znaczy, bierzcie udział w eventach, bo to się opłaca. I ja naprawdę dzięki tym dostaję niepotrzebne mi budowle, które dzięki temu później sprzedaję i mam z tego duże pieniądze. I co, słyszymy się w niedzielę na odcinku o piłce nożnej, a jeśli spodoba się ten odcinek, to daj łapkę w górę, subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć! Już w kolejnym odcinku. Reprezentacja Polski poznała swoich rywali do eliminacji do Mundialu 2022 w Katarze. Jakie mamy szanse i jak sobie według Gamedowsa 10 poradzimy? Już w niedzielę omówi to Gamedows 10.